Klaudia, jest w tiebreaku trzynaście trzynaście. No, cieszę się, że jesteś uśmiechnięta. W tiebreaku jest trzynaście trzynaście, podchodzisz do serwu, masz w rękach piłkę, brakuje dwa punkty do wygrania, do pokonania przeciwniczki. Co sobie myślałaś w tym czasie?
No, jedyne co pomyślałam, żeby wprowadzić piłkę do gry, żeby nie szukać punktu, tylko wiedzieć, że dziewczyny potem sobie poradzą, <laughs> atak i będzie dobrze.
I ta piłka po twoim serwie przy stanie trzynaście trzynaście poleciała w górę w sufit. Straciłyście kontakt wzrokowy z piłką, sędzia nie, nie przerwał gry, nakazał grać dalej. No jest chyba to jakieś emocje związane z tą, z tą złą decyzją sędziego od razu się było widać, prawda?
Tak, no raczej złość, że ło, sędzia się pomylił i no rozczarowanie trochę.
Potem, potem szybko, szybka następna akcja, dziewczyny z Jarosławia serwują nie do odbioru i przegrywacie. Były łzy, były negatywne emocje. Jak to przeżywałaś?
No, na początku była złość na, <laughs> trochę na sędziego, że o tą piłkę, a potem raczej smutek, że było się tak blisko i nie wyszło. Ale
Wracacie do Szamotu z podniesioną głową?
tak, jest dobrze. Myślę, że każda dziewczyna jest z siebie dumna, trener też jest z nas dumny, kibice raczej też i nie ma co płakać. Będzie, jest okej.
Czyli do Szamotu wraca wesoły autobus siatkarek i czekamy na następne sukcesy.
Dokładnie.
Zapraszamy na, na ligowe mecze, zapraszamy na turnieje.
Tak.
Chciałabyś komuś podziękować?
No na pewno dziękujemy wszystkim kibicom i ludziom, którzy nas oglądali i wspierali, trenerowi.
Patrycja, jesteście już po tym ostatnim meczu półfinałowym, niestety przegranym, ale chciałem zapytać się o, o cały turniej. Jak, jak w tym całym turnieju twoim zdaniem się zaprezentowałyście?
No my na pewno dałyśmy z siebie sto procent, żadna piłka nie była odpuszczona, no zagrałyśmy to, co potrafimy. No błąd sędziego był, no bo to nie da się ukryć. No i cóż, gramy dalej.
Pierwszy, pierwszy mecz wygrany, potem przegrana i potem ten, ten horror w tym tiebreaku. Generalnie można powiedzieć, że, że super. To będzie wesoły autobus, który będzie wracał do Szamotu dzisiaj po południu?
Oczywiście, że będzie wesołe, no bo pierwszy mecz z Tychami wygrałyśmy, powalczyłyśmy, no z Legionowem i teraz właśnie się nie udało, no gramy dalej, no.
Jesteście z siebie dumne.
Oczywiście, tak.
Chciałabyś komuś podziękować?
No rodzicom i trenerowi.
Jak byś oceniła wasz występ na, w całym turnieju? Był pierwszy mecz, był pierwszy mecz wygrany. Wydaje mi się, że gładko z Tychami. W drugim meczu z Legionowym poszło trochę, trochę gorzej, jakbyście się trochę rozluźniły. A, no i dzisiaj ten mecz yy, trzeci, gdzie, gdzie w tiebreaku tymi dwoma punktami tylko przegrałyście z, yy, z zespołem S O S Jarosław. Jak byś oceniła te wasze występy?
Em, No ogólnie to wydaje mi się, że po prostu za bardzo chciałyśmy wygrać i no chciałyśmy tak, już się tak jakby napaliłyśmy, żeby, <laughs> żeby przejść do tych finałów i w ogóle i tak no dałyśmy sobie taką wielką szansę. E, no ale niestety no za bardzo chciałyśmy, no i No, nie wyszło. Ale no wszyscy dali z siebie sto procent, naprawdę. No niektórzy no, mieli gorsze dni, na przykład ja. No troszkę gorzej mi poszło, ale no dałam z siebie wszystko, tyle co mogłam, więc...
Po, po zakończeniu turnieju, po wręczeniu, po wręczeniu medali wracamy do Szamotu. To będzie smutny, przygnębiony autobus, czy to będzie autobus radosny, uśmiechnięty, zadowolony z, z siebie?
No na pewno nie. Trener nam powiedział, że to jest i tak już wielki sukces i no...
Jesteście z siebie dumne.
No tak, no to jednak półfinały to jest coś wow, no coś wielkiego. No co prawda mogło być lepiej, ale no gdybyśmy mieli tak ciągle mówić gdyby, no to...
Czyli mam, mam rozumieć, że Agnieszka Wojciechowska nie, nie, nie kończy kariery, będzie walczyła nadal.
No na pewno nie, no.
Chciałabyś komuś podziękować może?
<laughs> Podziękować. No, na, no trenerowi bym chciała podziękować, bo no on we mnie uwierzył i jakby dał mi szansę wyjść na to boisko i w ogóle, no... Kibice. <laughs> No oczywiście kibice, bez kibiców to by było, no gorzej by było, przecież kibice to jest wszystko. <laughs>